Siemanko, z tej strony Małpa i zapraszam na kolejny odcinek z gry Cities Skylines na moim kanale. Udało się. Ślepota wtórna, zmęczenie robi swoje. E, znalazłem bardzo szybko jednokierunkową. Tutaj coś nie poprawiłem. No, bardzo szybko to z, y, zrobiłem, nie? Że, że, że... No, że naprawiłem. O tak. Polska, moja składnia jest do dupy. Do tego zrobiłem tutaj coś takiego, połączenie szerokiej takiej alei dwupasmowej, trzypasmowej, dwupasmowej, przepraszam was ja bardzo. Wchodzi się w... O Jezu, co to jest? O, wybaczcie. Ach, brzydki kaszel. E, piłem gazowane i odbiło, wybaczcie. Nieprofesjonalny youtuber. No, roz, rozgałęzia się na, już na autostradę jednokierunkową, więc jest ok. I co? I czekamy na te sześć i pół tysiąca mieszkańców. Tak a propos, nie wiem, czy ktoś zauważył, mamy minus dwadzieścia sześć i pół tysiąca dochodu, gdzie w poprzedniej serii najwięcej miałem chyba czterdzieści siedem tysięcy przychodu. No, tu mamy straty. A to tak jest, jak, jak ja totalnie nie dbam o, a nie o podatki, bo przecież mógłbym wejść tutaj w podatki, podatki zwiększyć jedenaście i może i tak zrobię, żeby coś to wyglądało, że, że zarabiam coś. Czekajcie, jak tam było, bo nie zwróciłem uwagi. Mamy przychód dwadzieścia siedem tysięcy. Łącznie na minusie. Dobra. Dobra, dobra. Jak mamy? No, cztery, szesnastu mieszkańców i lecimy. Jakiś uniwersytet i, wyso- i gęstą zabudowę. I wtedy wtedy to już się zacznie. Poleci do przodu. O kurde, tak teraz zobaczyłem z wysokości, że nie... Aha. Nie, dobra, to niech tak zostanie. Mamy to. Panie i panowie, mamy to. Mamy od groma jakichś przepisów. Ulgi podatkowe dla dobra. Mamy gęstą zabudowę. Uniwersytety, mamy budynki. No. Stacje metra, ale to już chyba pamiętamy z poprzedniej, z poprzedniego sezonu. Więc zaczynamy.
Zaczynamy. Gęstą, gęste zaludnienie. Chcemy jak najwięcej ludzi w jak najkrótszym czasie. Yy, tutaj, tutaj, tutaj. Damy jeszcze niski, niski handel, bo na pewno będzie zapotrzebowanie. Pyk, pyk. Jeszcze co? Uniwersytet. Uniwersytet będzie tutaj. Mamy tysiąc trzysta mieszkańców chętnych do nauki na uniwersytecie. Mamy tylko dwa szpitale uniwersyteckie, ale to jest jako szpital, nie jako miejsce nauki. Dobra, tak jeszcze zobaczę, tu jest ok. Tutaj jeszcze też. Czekamy na... Czekamy, zostawiłem wolne tempo. Czekamy na rozwój miasta. Razu podatki tak za pamięci. Stawię tutaj też na jedno. Zarabiajmy, stawiajmy pozory tego, że wiemy, co robimy. Ja mówię o sobie w sposób. Przynajmniej niech sprawiam pozory. Wiem, co robię. Ale już tylko dwadzieścia tysięcy w plecy to jest. Już jest lepiej. <laughs> O Jezu, wybaczcie. Ja w ogóle... A, myślnictwo. Ja się zastanawiam, czy w ogóle sobie nie zrobić płatnych wjazdów do miasta. Ale to też ograniczę parę rzeczy. Nie wiem, nie wiem, ale to, to czasem. Tutaj oczywiście będą odnogi, tu wszystko stanie się jednym wielkim placem budowy. By to jakoś, oj, miało ręce i nogi. W sumie nie pokazywałem wam jednego fajnego modzika. To też nie wiem, czy to będzie miało jakiś efekt. No, będzie jakoś wyglądało, bo mam coś takiego. Tylko teraz pytanie, Jak to wyjdzie na O B S-ie, bo tu już widzę, że klatkuje i to zdrowo. No a tak przejedziemy się po naszym mieście, Małpim Gaju, chociażby kawałeczek. Mam wrażenie, że to będzie klatkować nieziemsko i efekt, jaki powinno to osiągnąć, nie osiągnie, nie będzie w stanie osiągnąć. Widać gęstą zabudowę, powoli powstaje. No. Okej. To by było na tyle, bo i tak wyjechał już na autostradę. A tutaj jedno usunąłem. Nie usunąłem. Usunięte, dobra, a jak jest z wjeżdżaniem? Tutaj, no. W jednym miejscu to zrobiłem, w drugim już nie. Bardzo inteligentne. Mam nadzieję, że tego dawcę organów na śmigaczu, który właśnie przeleciał mi pod oknami, nie słyszeliście. Jeden taki mnie dzisiaj obudził. Leciał jak poparzony. Uuu, jaki szpital. Elegancko, elegancko. Duże budyneczki się tworzą. Już mamy siedem dwieście, siedem trzysta. Budować, ale transport miejski byśmy zrobili. Mamy pościągane drogi. Stricte pod y, tylko autobusy na przykład, nie? Droga tylko dla, dla, dla autobusów, jednokierunkowe autobusy, jednokierunkowe drogi, jednokierunkowe dla autobusów z buspasami. Polski jest naprawdę... Mózg mi się laguje. Twórzmy tutaj, nie tutaj, tutaj, gdzieś, gdzieś tutaj przez, ee, tak się kończy, jak się za coś biorę, potem nie skończę tego, bo po co? Drodze droga jest tutaj. Ja chyba, jeśli dobrze pamiętam, nie wiem, czy ściągałem, czy nie ściągałem te przystanki. Ja nie wiem.
Nie. Musiałem nie ściągnąć, bo miałem taką fajną pętlę autobusową ściągniętą. Ale dobra. To może w odcinkach. Dobra, to zaczynamy tutaj w centrum handlowym. Pojedziemy, kurde, tędy. Tutaj potem. Jo, dobra. Tak. Tak. Wow! Prądu mi zabrakło. To na razie na pauzie zrobię ten, ten i dostawię jakąś yy, elektrownię. Będzie, będzie elegancko. Wtedy. No dobra, bo się zamyśliłem yy, sprawdzić w tak zwanym międzyczasie. Wybaczcie. Trasę. Mieszkańcy yy, centrum handlowego. W ten sposób. W ten sposób. Tutaj jedna trasa. Teraz robimy drugą trasę autobusową. Zaczniemy gdzieś na prąd. Zaczniemy gdzieś tutaj. Tak. Dobra. Pomyliłem kierunki, nie od tej strony chciałem zacząć, ale dobra. Tutaj się połączy. Dobra, bo się, sorry, bo się zamyśliłem. Dobra, już wracam do was. E, niech to będzie tak. E, trochę będzie zakręcone. Zakręcona ta trasa. Tak. Nieprofesjonalne zachowanie. Dbała o pomstę.
Tak. Kurczę, tu nie ma połączenia. To muszę przebudować. Dobra. Tak. Potem tak. Tutaj do przemysłu. Przemysł mile widziany. Połączenie. Przemysłem, o tak, połączenie mile widziane. Yy, tutaj znowu połączymy się pasami. Tak. Tak. I powiedzmy, niech wraca już tutaj. I tutaj. Co on mi tu zrobił? Nie wiem, co tu się namotało, ale ten autobus będzie krążył bardzo naokoło. I teraz tak. Wyburz. Ten kawałek też wyburz. Tak. Teraz stąd. No dobra, już niech stracę, niech tak zostanie. Nie podoba mi się ten fakt, ale to jakoś będzie. Dobra, i co? Prądu. Prądu zaczęło brakować, więc hałasuję. Panele, idziemy eko. Taką tutaj małą, jak to się nazywa, kurczę, farmę słoneczną, o tak. To jeszcze dodam te dwie. A i tyle. I powinno już być ok. Czy prąd wraca? Jak to wygląda z prądem tutaj? Jest elegancko. Mi się bardzo podoba. No i dobra. To by było chyba na tyle w tym krótszym odcinku. Znaczy no, takim jak zwykle. Takim jak zwykle odcinku. Wszelkie zapotrzebowanie, jakie, jakie mieliśmy na daną chwilę, zostało zaspokojone. Teraz tylko czekać, aż się rozwiniemy dalej. W międzyczasie wymyślę, co tutaj można jeszcze wybudować.
I tyle, więc dzięki za uwagę. Jest Małpa. Proszę Cię, zostaw łapę, suba, komentarz. I do zobaczenia w serialach. Trzymajcie się. Hello.